Ze skinem.
Śmiertny.
Wipe.
Uuu, Akali ze skinem. Xin ciało.
Wipe it.
I morda z pentakillem prawie, że.
Pentakillem? Lol.
Nie no, nie ma.
Ja będę miał pentakilla, jak zagramy pięć na pięć, haha.
Owned.
Bitch. Bitch albo nie bitch.
Kalis się cipej, tak. Najebiemy ją.
Lola, Kali jest dobra. A też nie, bo ja rzucę moje A O E i wtedy tej niewidzialność nic jej nie da, bo ją po prostu będę i tak niukował.
No te.
No, a ty...
Tak kiedyś raz zabiliśmy kogoś niewidzialnego.
Mm, jeszcze Warwick może na, na ulti wjechać na nią, jak jest niewidzialna.
Zimno.
Nie tylko...
Na wyczuwaniu krwi.
Nie no, wyk nie, wykrwawienie krwi nie działa chyba. Tylko chodzi o ulti, że jak wcześniej stargetuje i powiedzie w kulkę, to potem już niukę. Dobra, kupuj pierwszego stuna. Chwilę.
Tra la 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 la, tra la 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 la.
Tra la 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 mundo to jest pała.
No, <laughs> lol, ładnie śpiewasz.
Wjazd na chatę?
Dobra, czekamy.
Mhm.
Ja pierwszy wyjdę jak
Zajebiste.
Widziała twój topór.
coś.
<clears throat>
Bijamy się te górne krzyżyczki?
Morda kiedy jest,
Poszli naokoło, mi się wydaje. Chodźcie tędy.
Nie, tam są.
Bijamy się, chodźcie.
Stun mordę. Mm.
Okej.
Morda stunet. Ignite. Coś.
Co on zrobił? Flash?
Ta.
Dobijesz go, Marek?
Nie wiem.
Dobij. LOL, Kosior, jak ty stilujesz, lol mi cię.
Jestem Sion, mów mi Sion.
Żal mi cię, Kosior, kurwa.
Bo poczekali, chodźcie. Ja wam przytankuję. Dobra, uciekam. czterdzieści many net.
Sinpało, Marek.
Aha.
Dacie radę.
Pao ci ucieknie. Zabij go. Dobra, good job.
To już musiałem zrobić, bo byśmy nie sięgnęli.
Wiem, mówiłem, że mi ucieknie. Jak mówię, że mi ktoś ucieknie, to zabijcie.
Ale kurwa. Niukuj, niukuj, ja ci go zeslowuję.
Ona ma flesza.
Dobra, żal. O lo, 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 o, lo, lo, lo.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Eee, którędy będziecie uciekać?
Idź do góry, Marek, od razu, bierz bez many tu.
Wiem, idę. Nie, bez many ja i tak muszę się rekalnąć. Lololololol, karthus zero killi.
Dobra, teraz jeszcze będę stunował. Wiesz?
Ale to był żal, Kosior. I tak centralnie Marek minę postawił, a ty żeś go uderzył. Teraz powiedz, chciałem go zestunować.
Dobra, no. To wy się dokokście, no lol, co za różnica. Tylko później się nie dziwcie, że będę się wbijał i będę robił zero D M G. A Kosior będzie dżunglował.
Tylko ja jestem tankiem, tank cię nie powinien dokoksić.
No wiem, akurat tutaj musiałeś zdobyć killa, bo ja bym po prostu nie zdążył.
No bo to by był, to by był wtedy fail kill.
Lol.
No tak, ale powiedziałem ci, wiesz, powiedziałem ci przecież, żebyś ten po prostu, nie?
To będzie śmieszne, soku. Max, Pało.
Że nie dogonię go, więc ja.
O, sorry.
Ty masz tą fajną bańkę. Jesteś jak Morche, Morchehajsech.
Nope.
Kurwa, nienawidzę walczyć z Akali, nigdy jej nie widzę. Nie, nie, nie wiem, gdzie ona jest. Zakładam, że w krzakach, więc tam będę niukował.
To nie wiem, czy jest sens w ogóle mówić, że on S S S.
No, to nie ma sensu. Po prostu miejcie patrzenie.
Baczenie?
No.
Zboczenie? Mmm, yummy.
Omega, ale wy jesteście nie, nie ten. No i wyleciało mi słowo z głowy, nieważne. <laughs>
Spoko. Lecę do ciebie, Maro.
Po chuj.
Zestunować ci ją.
No super, a...
No i co z tego? Ona sobie wejdzie w to i nie będzie jej widać.
No ja będę dwa V S jeden znowu, fajnie.
No ale ty lubisz Sokół.
Potem padnie... No i po chuj, tylko że stracił expa i teraz przyjdziesz, oni będą mieli czwa-, trzy, czwarte levele, a my trzeci.
No ale pomogłem Marowi, prawie ją zabił.
Prawie, nie ma czegoś takiego... A, no to...
No i kto tu jest to?
<laughs> Nie ma czegoś takiego jak prawie. <laughs> To było śmieszne.
Powiedz mi, Sokół, że nie jestem mocny.
Ach, tyle razy dałem skill przez to.
No.
Przez ten S.
Teraz masz, kurwa, trzy V S dwa.
To nie moja wina, że się nie cofnąłeś.
Trololololololol.
No, to nie moja wina, że idę solo.
Spokojnie, Sokół, to tylko gra jak na razie. To jeszcze nie jest nasze życie.
Chuj, już nie... Nie żyją. Teraz kurwa nie żyją już. Mam to w piździe.
<laughs> Revive?
Wbijaj się na mundo.
<laughs> Dobra.
Lol. S S, Akali.
Poczekaj, Sokół. Bo zginę z Marą.
O, już jest. Akali przyszła.
Ja nie mam już many, żeby ci pomóc nawet.
Co wy robicie, glucie? Przyjść do was?
Wjeżdżamy kurwa na gauście.
Czekaj, muszę mieć stamanę na, na stuna, mam siedemdziesiąt pięć.
Są dwa kile, Marek, mi się wydaje, tak szczerze.
Już biegnę do was.
Zestunuję mordę, bo morda ma tą shield.
Tylko muszę wejść tyłem do was. Muszę backdooring zrobić.
Dobra, to.
Muszę im backdoornąć plecy, ziom.
Kogo zestunować?
Dobra, już biegnę. Nie wiem, ja dopiero biegnę, muszę dojść do tych krzaków, zanim coś zrobisz. Nie wiem, czy miałem buga na krzakach, że nie mogłem przez nie przejść, ale to nic, już biegnę. Dobra, kogo wbijamy?
Ja mam trzysta H P, mam wbijać z wami?
Dobra, oni już uciekną, idę na Akali.
Nie wiem.
Bo ona mi wieżyczkę zniszczy. Idźcie się regnąć.
Sokół, idź się Jarek
Spokojnie jeszcze.
Idź na wieżyczkę, Sokół. Będę zestunować Akali.
Po co?
Ja mam iść na wieżyczkę?
Nie, zostań na dole, nie ma sensu. I tak jej nie zabiję, ma za dużo H P.
Backdoor.
Ona przejdzie przez ścianę. Albo nie przejdzie przez ścianę.
Posz, y, S S dwa razy. Nie, dobra, już są.
Rekal.
Y, Xingura poszedł.
Dlatego rekaluję. Ale mam manę jeszcze w sumie.
Tylko H P nie mam za bardzo.
Ja on za dużo se nabija tego gówna swojego.
Poczekaj na mnie, Soku. Dlatego mówiłem poczekaj.
Chyba na wieżyczkę się lekko nadział. Marek bija? Mmm, yummy.
No jak?
Bij, Marek. Dobra, chyba nie dasz rady.
Pentak.
Nie mam many. Wiesz co, tak to bym zabił. Oh, unfortunately, we don't have any money. Ja na
Soku, już nie masz tyle regen H P, żeby takie coś robić.
Masz, Soku, rób tak. Nie, bo Akali was zabije. Weźcie, uderzcie z Xina Pao tak z trzy razy. Także miał mniej niż dwieście H P.
Oj, sosenka, wieżyczka.
No, Akali idzie górą do ciebie.
Wiem.
<laughs> On ucieka od niej przecież.
No wątpię, żeby na dwie wieżyczki poszła.
Dobra.
Lol, wbiła się na respę. Chodź w moją stronę, chodź w moją stronę, szybko, szybko, szybko.
Ale przecież ona już nie żyje.
Pojebało ją?
Kurde, głupia kulka.
LOL? Ona się może w tym głównie rekolnąć? Czy to jest chore?
Zabiją, zabiją.
Ale głupia jest ona.
Dobra, freki.
To, trzeba, to było znobienie. Jak, po co to? Nie rozumiem.
Bo to Akali chciała frashaga, bo ona rage pewnie złapała, że ją zabiliśmy już trzy razy.
<laughs> Ja ją zabiłem z kosior, tylko stun pum kill. Stun pum kill. Bardzo inteligentny ten Marek, bardzo.
Pumkin?
Pumkin, tak. A widziałeś ten nowy trinket dla Monkina?
Pumkin O P.
To jest free to play? Heroic?
A macie tu jakieś odżywki puszkowe?
Właśnie.
Mamy, wiesz? Soku, wiesz, że mamy tak
Kiedy do mnie?
Polskiego.
by the way.
Co mamy?
Wiesz, że mamy tak by the way.
Co macie, by the way?
Odżywki.
Żal mi cię. Macie?
Mamy Wojska Polskiego gdzieś.
<laughs> No, pytaliśmy się kolegi w szkole i powiedział, że no jest, Maro, taki dobry sklep, duży, tam tanio mają.
Gdzie?
Tak? O.
No to czemu my nie wiedzieliśmy, gdzie jest?
No bo myśleliśmy, że Kosior zadzwoni do Sasia cały czas, tak?
Ale odżywki dla Munkina.
Dobra, wbijamy się w nich.
Tak?
I'm almost close to you. Tra-la-la-la-la-la-la.
Trochę mnie tak biją, nie?
Mnie też. Marek kill.
Czekaj.
Jeszcze użyłem <laughs> na nich.
Okej, good.
Ja też.
Idę użyć tego, idę, idę Lizarda zabić, póki mam manę.
Good job, Soku. Good job, Soku.
Znaczy kamień.
Idziemy na górę.
Czekaj.
Ja cały czas... Wiecie, że ja sobie źle rozdałem skill na początku i przez to nie mam jeszcze ściany, którą powinienem mieć na trzecim levelu. Czwartym, sorry. Oh my goodness, ale zlamiłem. Ale to nic, i tak wygrywamy, więc... To jest nowa taktyka, jak grać Karthusem.
Na noba.
Sprawdza się, sprawdza się, więc...
Więc shut the fuck up.
No, shut the fuck up and listen up.
Ta, i odżywki.
I odżywki.
<laughs> Żal.
Oko. Wiesz, że Paweł już ma tytuł Defender of a Shattered World, chociaż kurwa nie rajdował sześć tygodni?
Czemu?
No bo on przecież zabił Alakira na dziesięć men i teraz Nefiego zabijamy już co tydzień, więc... Żal mi go! Uciekaj, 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 soku, biegnę.
Ej, powolutku, powolutku, Mareczku.
Biegnę, biegnę!
A jak się teraz bije, to mam już teraz z tego walla, więc... Ale damage.
No,
O kur...
Uciekaj.
Mordekaiser, Mordekaiser to potencjalny target, panowie.
Zdecydowanie.
Kurwa, zostawiłem specjalnie
Wow.
Ja, ja tylko biegłem, panowie.
tak.
Nie wiem, czemu go zabiłem. A, no tak.
Nie, wiem, że moja bombka wybuchła i ty go zabiłeś. Nie wiem, co się stało.
Maro. E,
A ja tak jeszcze specjalnie go, zjechałem go toporkiem i zostawiłem Markowi.
Wiem, widziałem.
Maro, Lizarda mam dlatego.
Tak.
A, no tak, Lizard to jest ten, Dota dodatkowa.
A to nie jest tylko, że slowuje?
No to slowuje, to jest dota, która slowuje, kosior, to...
Tak, to jest Dota jeszcze nobie.
Lolo.
Jakiś frek nie widzę. Widzisz Dota?
Dobra, Xin Pao musi umrzeć.
Nie mam many, Maro. Idź, uciekaj.
Soku, uciekaj. Recall.
Ty?
Yep.
Ja będę ich ciukał, bo ja lubię.
Ja nie, bo ja wolę kupić sobie item. Okej. Uważajcie, bo Akali nie ma na górze. Co? Watch out, guys. Watch nawet. Nie, umrzecie.
Wiem, widzę. Niukuj, niukuj.
Uciekajcie, biegnę do was. Nie mam ghosta.
Mareczku helpen.
Nie mam ghosta, więc zanim do ciebie dojdę, to trochę minie, ale już biegnę. Backdooring robię im. W plecy. Bijaj się, kosior, w nich. To jest triple.
Kurwa, wieżyczka, na mnie wieżyczka! Wieżyczka go dobija, jejku! Jest kill? Jest, nie ma. Nie, ej, Akali tam gdzieś w krzakach jest.
A ile ma H P?
Nie wiem, dziesięć, dziesięć H P max.
Ulti.
Łabadunga. Ace, ace.
Babadunga, ciuka, ciunga, bunga.
Push, push, push. Ja pusznę górą, ty dołem, kosior, szybko.
Mhm.
Na goście idę. Nie mam teraz czasu. Soku, żal mi cię, czemu piszesz fucking karthus O P?
Lubi.
No jaj, no lubię. Signs when.
Już są wszyscy, więc już nie puszuję, nie ma sensu.
Lol, zawsze jest sens pusznąć.
Nie mam many.
Kurwa, bierzecie se magów tylko. Najlepszy z Garen.
Jestem magiem? Bo w sumie.
Tak. Masz manę.
A, okej. Rozumiem twoją aluzję co do mojej opowieści.
Oj, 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 oj.
Nie mam Ghosta, Maro.
Spoko, lajcik.
On ma flash, a już myślałem. Gze.
Tu jest gdzieś Mordekaiser.
Uciekajcie, bo ja muszę się rekolnąć.
He can't even fight one v one in one. Jak nie?
No, mam dwieście many, więc...
Pewnie gang robił.
No. Ulti, cześć. Dwa jak zasty, co za cioty.
One się chyba nie stakują. Tak.
Wiem, że nie, ale jeden po drugim.
Akali idzie do ciebie, nie?
No. Ja nie mogę walczyć jeden na jeden, Soku. Miałem dwieście many, nie, niecałe po tym wjeździe naszym.
Tak, albo y, Marek nie może walczyć jeden na jeden, ale trzy na trzy tak.
<laughs> Tak, trzy na...
<laughs> trzy na jeden, trzy na jeden, sorry.
trzy na jeden mogłem, tak. Dobra, sprawdźmy, gdzie jest Akali.
Nie dżungluje.
Well, it isn't when you got a Sion who feeds you with kills. LOL? Przecież on dwa kile zdobył.
<laughs> No, on ma pięć killi, ja mam siedem, więc słabe feedy.
Po prostu ogarniam.
Tak, po prostu ładnie stylujesz, Kosior.
Mhm, jasne.
No tak, i ja Markowi trzy razy zostawiłem.
Mhm, dobra, jasne.
Dobra, teraz będę wszystko zabijał, co się da.
No to zabijaj.